Witajcie, kochani, bardzo serdecznie na naszym drugim spotkaniu w drodze z Maryją. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, to bardzo gorąco Ciebie witam, a jeśli trwasz już ze mną od pierwszego spotkania, to wielka, wielka buźka dla Ciebie. Rozpocznijmy nasze spotkanie modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty Boże, niech owocem dzisiejszej kontemplacji będzie w naszych sercach pragnienie, abyśmy nieśli dobrego Boga innym i byli świadkiem Twojej miłości, gdziekolwiek nas poślesz. Amen. Dzisiejszym Słowem Bożym, które będziemy rozważać, jest Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 1, werset 39 do 47. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta z ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radością dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy.
To rozważmy teraz to słowo w naszej kontemplacji. Chciałabym, abyś przeniósł się do momentu, w którym Maryja wyrusza w drogę do Elżbiety. Przejdź tą drogę wraz z nią. Wędruj wraz z Maryją przez górę. Postaw siebie obok niej. Zobacz, jakie piękno was otacza, ale i jaki trud was czeka. Tym razem możesz towarzyszyć Maryi, choć wiesz, że ona sama musiała przejść tą drogę. Poczuj zmęczenie, determinację i odwagę tej świętej kobiety, która wędruje po górach brzemienna. Poczuj radość i ulgę, kiedy dochodzi do celu. Poczuj tę radość ze spotkania z Elżbietą i wsłuchaj się w głos Magnifikatu. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim, Zbawcy. Poświęćmy trochę czasu na tę drogę. Jeśli lubisz chodzić po górach, to wiesz, jakie jest to piękne doświadczenie, ale i zarazem wymagające. A wędrówka w samotności, myślę, że zgodzisz się ze mną, jest 2 razy bardziej wymagająca. Rozważ wędrówkę Maryi. Spójrz, z jakim spokojem pokonuje ona każdy jej etap, z jakim spokojem przeżywa wszelkie jej trudności i jak stawia każdy kolejny krok z ufnością w sens i cel swojej dalszej wędrówki. Przyjrzyj się swojemu życiu. Jak ty przez nie wędrujesz. I pomyśl szczególnie o tych momentach, które są trudne, wymagające. Tym twoim górom, które musisz przejść, aby dojść do celu.
Zapytaj siebie, ile jest we mnie zniechęcenia, ile jest we mnie narzekania, że jest mi ciężko. Czy zatrzymuję się na tym etapie narzekań? A może zaczynam i kończę każdy dzień z ufnością, że Bóg już tam jest, że się o ciebie zatroszczy i że ci pomoże. Rozważ to głęboko. Idąc dalej, przyjrzyj się Elżbiecie. Oto ona, kobieta w podeszłym już wieku, doświadczyła w sposób cudowny ingerencji Boga w swym życiu. Bóg przyszedł do niej ze swą łaską, miłością i błogosławieństwem, którego tak długo wyczekiwała. I Bóg pragnie przyjść ze swoim błogosławieństwem również do ciebie, do twego życia. Powiesz Mu dziś na nowo te wszystkie intencje, które nosisz w swym sercu, może już przez bardzo długi czas. Modlitwa wierna i wytrwała jest Bogu miła. Bóg błogosławi ją, wynagradza właśnie taką modlitwę. Rozważ to sobie na Twej indywidualnej modlitwie. Idąc dalej, spójrz na spotkanie dwóch kobiet, na Maryję i Elżbietę. Zobacz, że są one dla siebie nawzajem świadkami dobrego Boga. Świadkami tego, że Bóg działa w ich życiu w sposób bardzo konkretny. Zadaj sobie pytanie, czy jestem świadkiem Boga dla innych? Czy inni, patrząc na ciebie, mogą powiedzieć, w nim naprawdę żyje Bóg. On naprawdę swoim życiem świadczy o Bożej miłości. A może nadszedł właśnie ten moment, abyś podjął konkretną decyzję kroczenia za Bogiem. Konkretną decyzję, abyś stał się świadkiem Jego miłości dla innych. Rozważ to dziś głęboko.
I idąc ku końcowi naszych rozważeniach, chciałabym, abyś pomyślał o tych wszystkich słowach, które są najważniejsze. Obietnice od Boga, które były skierowane tylko do Ciebie. Mogą to być poruszenia podczas Twojej kontemplacji, może to być fragment z Pisma Świętego, który Ciebie poruszył, albo słowa, które usłyszałeś w rozmowie z kimś innym i one bardzo poruszyły Ciebie i widziałeś, że to jest od Boga. A jeśli z różnych przyczyn stwierdzasz, że nie przypominam sobie żadnych takich słów, Bożych obietnic względem mnie, to zapraszam Ciebie teraz do naszej krótkiej modlitwy o to, aby Duch Święty ukazał Tobie te wszystkie momenty w Twoim życiu, kiedy Bóg przyszedł ze swoją łaską, kiedy działał i dotykał Ciebie swoim błogosławieństwem. Dobrze? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty Boże, zanurzam teraz w głębinę Twojego świętego poznania każdą osobę. Przyjdź do nas z łaską poznania, z łaską poznania tych momentów, kiedy przychodziłeś do nas ze swoją miłością, ze swoją dobrocią. Ukaż nam te wszystkie sytuacje, kiedy pomagałeś nam, kiedy my tego najbardziej potrzebowaliśmy. Daj nam usłyszeć na nowo te wszystkie słowa, które już do nas wypowiedziałeś, a my może je przeoczyliśmy. My dziś chcemy usłyszeć na nowo słowa, które kierujesz tylko do nas, właśnie w tym momencie. Amen. I dzisiaj, kochani, mówiliśmy troszkę o tym, aby być świadkiem Boga dla innych, aby nieść Boga innym. Dlatego z taką właśnie zachętą chciałam podzielić się z Wami pieśnią, która towarzyszyła mi podczas mej porannej modlitwy, kiedy rozważałam wędrówkę Maryi.
Ta pieśń, która zrodziła się w mym sercu, stała się dla mnie modlitwą i mam nadzieję, że będzie ona również dla Ciebie inspiracją i pomoże w Twojej modlitwie. Z góry przepraszam za wszelkie fałsze. Możesz zatkać uszy. That's okay. <laughs> Nasze wędrowanie, Mario ma, nasze upadanie, nasze powstawanie, Matko ma, wieczne wędrowanie. Jesteś dla nas wędrowców jak gwiazda polarna. Tobie śpiewamy radosne hosanna. Jesteś drogą, która prowadzi do Syna. Więc z Tobą pragnę od nowa zaczynać nasze wędrowanie. Amen. Do zobaczenia kolejnym razem. Buźka. Pa.